Dzień dobry kochani, jest to pierwszy odcinek z Roblox na moim kanale i uwaga, proszę was, nie nastawiajcie się, to tylko gra, a jak sami wiecie, ja i ekipa Luffy Cufi Pro jesteśmy najlepsi na całym świecie z fabuł, więc jeżeli zostawicie sześć tysięcy łapek w górę, to zrobimy serię fabularną w Robloxie. Dokładnie tak, więc zostawcie teraz łapkę w górę, sześć tysięcy łapek w górę, to zrobimy serię fabularną w Robloxie z ekipą Luffy Cufi Pro. No i jak zostawicie ten próg, to jutro wleci Spider-Man. Oglądajcie do samego końca, trzymajcie się i buja! A i każdy, kto zostawi subskrypcję i napisze swój nick w Roblox, to go dodam. Serio, serio, tylko musicie subskrybować. Siema Goti, halo, halo.
Halo, halo?
Dzień dobry, w ogóle dziękuję ci, że jesteś, bo ja pierwszy raz odpalam Robloxa w życiu i Jezu, a i się dziwnie czuję, ale dziwnie!
Dobra, patrz, patrz, klikasz, musisz kliknąć teraz ten, yy, tą główkę taką z takim rysikiem, takim ołówkiem.
Dobra, okej.
Dobra.
Ale tam bity są. A da się jakoś kucać w Roblox?
Y, ani, animation, animation kliknij, a kliknij tam tego, takiego animację, po prawo, po prawo, po prawo, masz taką strzałkę i kliknij ee, seed, seed, seed musisz znaleźć.
E, ja, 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 gdzie? A dobra. <laughs> Okej.
A jak chcesz tańczyć, to masz na, na dole musisz zjechać.
O kurde.
I, pa, i, i dance dwa, dance, albo dance jeden.
Eee.
I możesz tańczyć.
O kurde, co jest? Ej, ale zarąbiste! Siema, siema, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam, witam. Tak, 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 da się jakoś napisać?
N- Napisz, napisz na czacie, na, w lewym górnym rogu masz, w lewym górnym rogu musisz coś napisać.
E, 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 o, welcome, guys. Także dzień dobry kochani, ja jestem Nówciąg, a to jest pierwszy odcinek z Robloxa na moim kanale. Dzisiaj robię skórkę, dzisiaj skupię się na skórce i jest ze mną e, Goti, jeszcze raz niech się przywita. Siema Goti.
Siema, siema.
Pamiętajcie, żeby wbijać do Gotiego na, na kanał. Goti to jest przekoks, jeśli chodzi o y, Robloxa. I w ogóle umawialiśmy się na tą nagrywkę ile? Z...
Trzy miesiące, nie, od kwietnia chyba. Chyba od kwietnia.
Chyba tak, chyba od, od kwietnia. Ja miałem takie dylematy, czy nagrać Robloxa, ale nagrałem. Dzień dobry. Jak wbijecie sześć tysięcy łapek w górę, to nagram e, pierwszy odcinek e, z... <gasps> To jest Spider-Man! Z Brookhaven nagram pierwszy odcinek. Nie! Nie!
Spiderman bandyta!
I love you, bro. Co nie mogę? Jakby... Czemu nie mogę jak...
Bo masz, masz chyba wiek ustawiony źle w Robloxie, bo, bo jak masz się tego.
Jest coś takiego jak... O nie.
No, jak ma się poniżej trzynastu lat ustawiony, to wtedy ci cenzuruje.
Co? Ale ja mam dziewiętnaście. E, słuchajcie, napiszcie, co chcielibyście zobaczyć e, z Robloxa u mnie na kanale. Napiszcie, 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 przypnę wam serca i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić dzwona, łapkę w górę, tak jak mówiłem. No i napisać komentarz, będę wam przypinał serca. Piszcie, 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 piszcie. Czekaj, czyli tak, jeżeli bym się chciał huśtać, to muszę najpierw na to wbić.
Musisz wejść, we, we, po prostu W, W, W klik, nawet nie skacz na to.
Co? Jak zarąbiście!
I teraz W, W S, W S i teraz możesz nawet jak najmocniej się da.
What the fuck? Eee! Stary, ja tak robiłem, jak byłem kiedyś, właśnie tak zrobiłem. I co się stanęło? Wyleciałem i dostałem jeszcze rykoszetem właśnie tą huśtawką po głowie. Każdy, kto napisze komentarz ze swoim nickiem, tego dodam, tak, serio, dodam. Ej, czy ja mogę mu zarobić samochód?
No, no i możesz własny zrespić.
Co? No, nie, nie muszę nic kupować?
Pa, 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 wchodź, albo ja, ja ci mogę zrespić, czekaj, ja ci zrespię taki premium, taki za robuxy.
Ej, ale nie mogę prowadzić.
Musisz tego, bo jesteś na złym siedzeniu, ej, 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 patrz, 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 to ja, tutaj, tutaj.
Gdzie jesteś?
Tylko czekaj, zamyślę się, bo ja jestem, e, muszę, o, o, czekaj, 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 o, teraz jestem normalny.
To ty! Siema! Ale zarąbiście. Zostaniesz moją girl? Okej, please. Co jest? Gdzie, gdzie ty jesteś? Ja się nie widzę.
Tutaj, podrywam ją.
A to ty?
Patrz, patrz. No, bo ja zbieram mu dziewczyny, bo on przed chwilą się spytał, a teraz ja go się py-, ja ją się pytam.
No nie rób tak, stary!
No nie no, no.
Przecież to jest jego miłość życia!
Ej, ej, ej.
Nie rób tego!
Ej, pa, ej, ej, on mi zaraz przywali, zobacz.
Dobra, panie, dam ci... <laughs>
<laughs> Cześć, cześć.
Chodź! Dobra, z tobą zostanę. Ej, ale czekaj, czekaj.
Ko-
To jest twoja dziewczyna teraz chyba.
Nie, to mój fan, ja mu przywa... Zostanę ze mną, pa, ona idzie ze mną. Nie.
Stary, ty masz dziewczynę na moim odcinku.
Dobra, cześć.
Co jest? Jakie to są samochody?
Dobra, ty, ty prowadzisz, ej, nie, bo mi wsiadł.
Ej, gościu!
Ej, ej, on wsiadł do samochodu.
Wyjdź!
Nie, czekaj, wyjdź.
Jak ty tak szybciej chodzisz?
Shift, shift, shift.
Run. Co jest? Ej, ja kocham Robloxa.
Dobra, patrz, stój, stój. Dobra, i wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
No, no, no.
Tylko za kółko, za kółko. Dobra, i jedź.
Ale tu tak płynnie fajnie jeździ. Jak w G T A.
Albo trze, trze, cof, cofnij się, cofnij się, cofnij się i z, z, cześć, cofnij się, cofnij się.
No, no, no. Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, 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 jeszcze. Musisz na tą, po, po, po tutaj, po, o, teraz, no, za, za siebie, za siebie musisz wjechać tam, na górę.
Nie mam prawka jak coś.
Dobra, i patrz, i stój, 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 znaczy do przodu, do przodu, do przodu jeszcze, do przodu, do przodu, do przodu.
Ale ładne.
I stój, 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 stój.
Ej, da się tutaj kupić działkę?
Stój i teraz kli-, kliknij na to i teraz będziesz mógł sobie dom zrespić.
Nie gadaj.
No i jaki, znaczy wszystkie oprócz tych premium. Musisz wyjść i teraz kliknij na to i teraz ci wyświetli taki, taki tego. Nie, gdzie ty idziesz? Nie ten dom, to jest kogoś dom.
Nie wyświetliło mi się. A, dobra!
Tutaj, tutaj, patrz.
A tu!
<laughs>
<laughs> Ale jeszcze głupi. Okej. To change house you must wait ten minutes? Ale dobra, to już jest moje, tak? Kupiłem se.
Mhm, i, te, i teraz patrz, teraz wchodzisz po prawo. Po prawo masz taki domek, domek masz, domek masz, no i taki jaki chcesz, wybierasz sobie.
Ale tu? To ma... Ja nie mam w ogóle pieniędzy i dostaję domek?
No.
Co jest? O mygy! Mam dom!
<gasps> Z jacuzzi! Ej, a patrz, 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 pokażę ci coś, chodź, chodź, chodź tutaj.
Ja cię kręcę. No, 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 no.
I wejdź, wejdź na ten grill. Tutaj otwórz te, otwórz grill, kliknij na niego.
Okej.
Wejdź, wejdź na niego.
A tu można tańczyć pewnie, tak?
Cześć, cześć. I kliknij na te strzałki w prawo. W prawo, to w, w prawo daj. Na maksa, na maksa, tutaj.
Eee, to?
Nie, nie, strzałki, strzałki, strzałki obok tego czerwonego i na maksa. Na maksa.
Co się stanie?
<laughs>
<laughs> Co się stanie?
<laughs> No.
Mam czekać, tak? A pali, palę się!
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ej, umrę?
<laughs> Teraz, teraz, teraz.
Co jest z...
Wybiegnij, wybiegnij. <laughs>
What the fuck, Goti?
O!
A! Kurde, palę się, palę się, palę się, palę się, palę się, palę. What the fuck?
Czekaj!
Co to za odgłos był?
<laughs>
Roblox has robbed your safe? Ty lamusie!
Cześć, stój! Stój, gościu, gościu!
Stój, policja!
Oddawaj kasę!
Czekaj, ja też mam pistolet.
No patrz, patrz, jak masz taki plecak po boku, jak klikniesz na niego, tam masz rzeczy wszystkie, które możesz sobie wziąć. I jak, jak na dół zejdziesz, to masz tam pistolet.
Nie gadaj, mogę sobie zrobić dziecko.
Ej, co jest? Ej, on zmienił sobie włosy w chwilę.
Dobra.
Ej, on się we mnie przebiera.
Stój, policja! Ej, ziomek, oddawaj moje pieniądze. Nie, ja mam dziecko, tak? To ja mam teraz dziecko, które mnie okradło, tak?
No, ej, to jest twoje dziecko.
<laughs> Yes! Nie wierzę!
<laughs>
Dobra, Goti, robimy mi skórkę. Stary, jesteśmy sąsiadami. Ale ty jesteś umięśniony. Ile pakujesz na siłce? Ej, czemu ja jestem ludzikiem Lego, a ty jesteś... Ej, wykrochmalej, ziomek!
E, pa, pa, pa na to, pa na to.
A, więc co zrobisz? Zablokujesz mu wejście.
Mhm, dobra. I teraz nie ma, dobra, chodź, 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 chodź. I tutaj.
Dobra.
I to jest w ogóle nowy dom z aktualizacji najnowszej.
Ja ci kręcę, zarąbisty. Fajną masz kuchnię, powiem ci, ten wystrój wnętrz, ten kominek jest naprawdę sztos.
No, no, patrz, patrz, nawet mogę go... Y, a nie, y, jednak nie mogę. Y, czy, o nie, nie mogę, patrz, patrz. Zapali się.
No chłop, znowu wbił! Mogę być twoim synem?
Ja... Jak on wbił? Przecież go spodobałem, jeszcze raz.
Nie!
Już go nie ma. <laughs>
Robię sobie skórkę. Okej.
Pa, klikasz, klikasz, patrz, patrz, kli, klikasz yy, koszulki, koszulki. Pierw koszulki.
To?
Chyba że chcesz od włosów zacząć.
Od włosów.
To, to, to po lewo, to po lewo od koszulek. Po lewo od koszulek i klikasz włosy.
Ej, bo chłop mi tutaj włączył muzykę.
I czekaj, już go baduję, czekaj. Już go nie ma. <laughs>
<laughs> Jaka muzyka! Jaki odgłos. A, okej, czemu mam kobiece włosy?
No możesz każdy, możesz być nawet kobietą teraz.
Ej, dobra, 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 dobra. Brązowy jakiś. A mogę zmieniać kolor? W sensie tutaj to, to jest tylko wygląd. Okej.
Mhm. Ko- kolor możesz jak możemy pójść do fryzjera.
A teraz nie mogę koloru zmienić na brązowy. A nie, mogę. To jest, to jest ten. Tak?
No. Bo tu masz, masz, bo...
Czemu ja go... On jest brązowy, a jest czerwony.
Nie. Czerwony masz pod sobą, pod tobą masz.
No.
Czerwony ten.
What the... E, possible fire detected... No, podpalili mi dom!
<laughs>
O, siemanko. Jestem Bella. Weź mi dorać, które... które, którą fryzurę.
Ja bym, ja bym wziął niebieskie, bo ja mam takie, zobacz, ja też mam niebieskie włosy.
A ja chcę brązowe, ja chcę mieć takie brązowe i czerwoną skórkę, w sensie takie ubrania.
Brązowe? Czekaj.
Nie. Nie.
<gasps> O nie.
Nie. Nie. To jest w sumie, ale nie. Nie ma brązowych włosów?
Ale mo-, pa, albo możesz wziąć jakiś kolor i zaraz pójdziemy do fryzjera i przefarbować.
Dobra, to bierę włosy te.
Ale one są brązowe. Chyba że chcesz przefarbować, to chodź.
U mnie są czerwone, stary.
Nie są, to, to, nie, czy one są takie, takie bordowe są.
Nie wiem, ja jestem daltonistą? Dobra, a jak kolor skórki? A, dobra, mam tutaj.
Możesz być nawet różowy.
Nie. Ej, czemu mam takie łapki, takie klockowate jak klocki Lego?
<laughs> Bo musisz, byś musiał postu-, posturę zmienić w takim normal-, w normalnym Robloxie, bo na Brookhaven się nie da.
Okej, co jeszcze? I have... What the? To ja to włączyłem?
<laughs>
Jaki jest standardowy?
Co ci się stało? Sta-, te standardowe jest ten... Y, y, o, na, na, ja bym chciał... O, te, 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 te z tym, tym. Pa, na górę, wejdź na górę, na górę wejdź. I sta-, jest taką...
No, no, no.
O, nie, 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 jeszcze na górę, jeszcze na górę. O, i to po lewo, o tutaj.
To, to jestem ja. Czekaj, czekaj, ale jeszcze, jeszcze ubrania, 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 ubrania. Dobra, dobra. Okej. Ja chcę mieć coś z kapturem.
A możesz, a możesz Spidermana się przebrać.
Nie, dobra, nie, to, to zostawiam widzom. Jak zostawią sześć tysięcy łapek w górę w kolejnym odcinku, przybieram się za Spidermana.
Ej, weź, weź na górę, na górę, na górę, to jest zobacz, taka czerwona koszula w kratkę jak ty masz. Tutaj. A, o!
<gasps> O lol! Moja koszula.
Idealnie.
A mogę na tą koszulę jeszcze założyć bluzę?
Nie, nie, bo wtedy już nakryje się.
A, no nie. I to jeszcze mój ulubiony Spiderman.
O!
Yy, tu? To?
O, tutaj no.
Ale z kapturem.
A, z kaptu-, a, czekaj, czekaj, a z kapturem nie ma.
Nie ma z kapturem?
Nie ma. To są tylko takie. Znaczy da się tego, da się wziąć kaptur, ale ty, chyba w czapkach się da.
Gdybym chciał bez kaptura, to bym wybrał tak, okej. Okay. Spodnie.
O, o, ej, te są idealne.
Ale stary, to jest pomarańczowy.
No ale to, to, to trudno. <laughs> A nie, czy, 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 czy na dole, na dole, na dole, zobacz, zobacz i po prawo, po, po prawo, po prawo.
No to trudno. O lol! E, to?
No. No idealne.
Ej, kozak. Idealne. Czapki, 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 żeby sprawdzić, czy mogę mieć...
Dobra, tutaj i czap, i po lewo, po lewo, po lewo. Masz nawet taką całą czerwoną czapkę. Znaczy nie ma takich stricte pewnie kapturów, ale są takie czapki, które wyglądają jak kaptury.
What the fuck?
<laughs> Ja bym zostawił.
Co jest? O! Boże, chcę to. Da się to pokolorować?
Nie, tego się nie da. Znaczy jest jeszcze, jest jeszcze wariant, ale do kupienia w normalnym Robloxie. Zielone i fioletowe.
Ej, tu mogę nakładać to na siebie?
No. Możesz być nawet świnią.
Jaki kot! Ale koz... Ej Jezu, zakochałem się w tej grze. Kupuję robuxy za pięćdziesiąt złotych. Co jest? Ile tego tutaj jest? Tego jest w nieskończoność.
Nawet, nawet możesz sam tworzyć koszulki.
Tak?
No, tylko mu-, jak stworzysz, jak stworzysz sobie grupę na Robloxie, tam możesz za pięć Robuxów chyba tworzyć, albo za dziesięć.
Ja cię kręcę. Ło, A, jestem goły! Nie miałem być goły! Goti.
Czekaj, musisz, musisz się przebrać, musisz się przebrać w Brookhaven, czekaj chwilę. Idę do ciebie, a ty, czekaj, czekaj, czekaj.
E?
A ty w normalnym Robloxie nie jesteś goły, to co się stało? Szybko przebieraj się.
Dobra. Niech tak będzie. I jakieś spodenki. Opa.
O, idealnie.
O, ideolo, ideolo. Słuchajcie, tak mniej więcej będzie wyglądała moja skórka. Ja kocham kolor czerwony, czarny, e, no i troszeczkę niebieski, bo wiecie, bo Spiderman i tak dalej. Nie gadaj. Więc kochani, zostawcie sześć tysięcy łapek w górę, to będzie kolejny odcinek. Wbijajcie do Gotiego. Dzięki wielkie, Goti, że mi pomogłeś. Goti, ja zapraszam cię na kolejny odcinek, jakbyś miał czas i tak dalej.
No jak najbardziej.
Ja dziękuję ci. Stary, wygląda tak kozacko.
O, o.
Mam nadzieję, że będziecie w kolejnym odcinku z Robloxa. Trzymajcie się i my z Gotim gramy. Papatki!
Siemo, pum!